Cześć, witajcie, jestem PeriX i witam was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj lecimy sobie z gierką Guts and Glory, czyli takie Happy Wheelsy w 3D. Ogarnąłem sobie dwa pierwsze poziomy, żeby ogarnąć, jak tu się gra mniej więcej. I no, zaczynamy po prostu od Pedal Pushing Papa. John and Jim. Co? Jaki John and Jimmy? A gdzie jest Timmy? No co już trudno, ja i tak będę mówił, że z nami jest Timmy, który siedzi sobie tam z tyłu za nami. Timmy, chodź, idziemy, bo już w nas nawalają jakieś strzały. Wow, tutaj jest w ogóle dziwna czułość tego. Uważaj, Timmy, Jezus Maria, szaszłyk się z niego robi. Wtyka na mięsnego jeża tak zwana. Zawsze tak robiłem w Happy Wheelsach. Jeżeli graliście w Happy Wheelsy, możecie napisać w komentarzu, pochwalić się. Bo ja grałem i całkiem dobrze wspominam te czasy, kiedy... O, czekajcie, ominąłem gdzieś przejazd. Jeszcze na informatyce siedzieliśmy w klasie i sobie graliśmy właśnie Happy Wheels i było śmiesznie, ponieważ zawsze, nie wiem, głowa odpadła czy coś. Co to jest to żółte? Są miny chyba, tak? Tak nieprzyjaźnie wyglądają. On nawet zablokowali specjalnie schody, żeby rowerzyści mogli przejechać tutaj. Co się stało? Gdzie to niby było? Jest źle? Jedziemy tutaj. O nie, jakiś kamper zabezpieczony przed... O, co ja robię? Jadę na Timim. God damn. Ja nie mogę sobie po prostu naokoło tędy sobie przejechać, bo i tak też strzały mnie. No. No, wystarczyło trochę pomyśleć, a nie, że jak jedna trasa była jeszcze w Happy Wheelsach. O, muzyka tu już jest lepsza. Dobra. Jestem gotów. Jo! O! Jo, schyliłem się. Teraz uważaj, a jestem... Ej, tu dobrze mi idzie, bardzo dobrze. Okej, z tego piły lecą. Nie chcemy trafić na piłę. Jo, szybko. Czuj ten power. Nie widziałem tej piły. Teraz tutaj cyk. O, teraz już wiem, że tutaj jesteś. Okej, tutaj pewnie będą kolejne. O, są. Checkpoint. I bokiem na górę wjadę, po co po schodach. Teraz, no i już kolejna meta, kolejny poziom za nami. Next! Tutaj już jest chyba bardziej tak customowo, <laughs> bym powiedział, bo niczego tutaj wokół nie ma, są same samochody, skocznie. Ale mam, chyba to nadal są same poradniki, bo tutaj use boost wheel to pull off stunts. Co? Mam jeszcze też zawsze ręczny. Zrobimy backflipa. O! Jaki ładny backflip! Teraz jeszcze front flipa. Jo! Ale zrobiłem, nie wywaliłem się jeszcze. Dobra, trzeba będzie się złożyć. Na co mi się udało? Jo! Teraz mi się udało. No i pięknie. Lecimy na trudniejszy level, bo tutaj jest nudno, tutaj jest... Mamy kapelusz! Sombrero. Piszemy to. Hola amigo. A nie uciekajcie tak, no po co uciekacie? Dobra. Hop. Nie trafiło mnie, kogoś tam trafiło. Hamulec, checkpoint, bo nie wiem, co mnie tutaj czeka.
O, właśnie o tym mówię, o co się... Było blisko. Było blisko. Nie! Dobra, jest dobrze. Nie jest dobrze, jest fatalnie. To, co było w tutorialu, patrz. Nie to chciałem zrobić. Nie, hejtas teraz do mnie pisze. Dlaczego? Ech. Dobra. Tamto było znowu za łatwe. <gasps> Wait a minute. Mogę wjechać do tego domku? Bym tak odwiedził, zobaczył, co tam. Nie mam zielonego pojęcia, co się dzieje. Aha, po prostu jadę sobie po ścianie. Tam był dynamit, ale jest dobrze. Nadal stoję. Okej, pozbyłem się syna. Kurde, ja na małysza muszę startować na tym rowerze, bo tutaj jest... Oho. O, strzały, o, mam strzały w dupie, jest źle. Chciałem mieć coś trudnego, no. Czyk, przejdziemy przez kogoś trawnik, tam mi każe w sumie jechać, ale no. Nikt się raczej nie Naprawdę? Ja tylko musnąłem ten płot i moja kierownica zrobiła mi RKO. Tutaj mamy miny, to już nie... Nie jest dobrze. Powoli. O nie, nie mogę powoli, bo jednak tam jest ta armata. Dobra, czyk. Shift, sprint. O, teraz, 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 to jest to, to jest to, to jest to, to jest to. Szybciej, przyspiesz, bo będzie strzelać. Wow! Przejechałem. Ale to nie był checkpoint. O, szybciej, Jezus Maria, gościu mnie jakiś swoim ciałem zasłonił. I teraz jedziemy prosto przed siebie, bo tutaj już chyba nic na mnie nie czeka. Chociaż widzę armatę. Daj mi to. Boosta potrzebuję. <gasps> Mój kapelusz. O, jest. Mamy to. Uff, tu będzie już ostro. Już we mnie strzelają, ledwo się zrespiłem, dobra. O, aha, chciałem zrobić front flipa. No, nie wyszło. Dobra. To jest to, to jest to, teraz. Matrix. Nic mi się nie stało, nieważne, nic nie mówiłem. Już normalnie, już normalnie, tylko z shiftem, bo trzeba szybko. O Jezus Maria, dużo tutaj mi... Jedź, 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 bo tu leci kula. Teraz tutaj. No, trochę się nadziałem. Teraz robimy tak. O, nie! O, Jezu. Jest, mamy checkpoint, lecimy dalej. Dobra, jest checkpoint, jest checkpoint i mamy osiągnięcie. Pięknie. <gasps> Jakaś fajna rampa, dobra, zrobimy jakiś fajny trik. Robimy backflipa. Backflip! Przeleciałem. Udało się. Meta, meta przed nami. Meta z drogi. Z drogi. A bierzemy ją ze sobą. Uhu. Co ja mam tu zrobić? Nie, Timmy poleciał. Uważaj. Chyba już wiem, jak to trzeba zrobić. Może puścimy shifta, to wtedy nie będę za bardzo rozpędzony. I... Skocz tu. I... Teraz. Puściłem. Jest, wylądowaliśmy. To trzeba będzie się chyba obrócić.
No, będę miał dużo zabawy przy montowaniu tego, wycinaniu tych moich podejść. Kurde, znowu źle. Dobra, to rozpędzamy się na fulla, tak żeby wskoczyć po prostu tam na górę, tam wyżej nad tą rampą, bo da się przelecieć, ale muszę mieć wszystkie nogi. Z shiftem lecę, lecisz, lecisz, nie lecisz, ale Timmy doleciał <laughs> dalej przynajmniej. Okej. Teraz będę klikał. Który przycisk? U, jest, udało się, udało się. Proszę. Nie, moja noga, ale doskoczysz tam, prawda? Doskocz. Jest dobrze. Moja noga, super, łap mnie. Jest. Udało się. Moi drodzy, to tyle w tym odcinku. Może nie był za długi, ale jeżeli chcecie więcej, dajcie łapkę w górę, napiszcie jakiś miły komentarz, ja wam wtedy przypnę serduszko. Subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.